I witam serdecznie, offroadzik, offroadzik, offroadzik. Oskar, posuń się, będę skakał. Patrzcie to! A, się połamał! Drodzy Państwo, zapraszam tym miłym akcentem na latanie tymi wypasami. Powiem wam tak, to co tu się teraz będzie działo, to się nie dzieje naprawdę. To jest realia! To nie jest film! To jest na żywo, kręcimy na żywo, zaraz przyjadą, zaraz nas zawiną, ale tym się nie martwimy. Mamy tutaj dwa kozaki! Śmiałem się z żółtych? Nie, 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 nie. Zwracam honor. Jakbym tu wjechał bemą w te krzoki? Boże, też kurwany wahacza nie ma. Zaczynamy robić prezentację tych kozaków. I jak offroadzik, to tylko Nissany Patrole. Zobaczcie, ile tu panowie serca na temat pieniędzy nie będziemy gadali, bo jest przed 12, a dżentelmeni przed 12 nie piją i o bejmach nie gadają. 50 tysięcy zainwestowane w tego i 50 w tego. I koniec dyskusji. I koszty cały czas rosną. Sworznie wahacze grubie jak lance wielkie. Dokładnie, drodzy Państwo, małe felgi, duże opony. Zobacz, jak to pracuje, zobacz, jak to pracuje. Dwa czarne kozaki, nie bojące się żadnej dziury. Powiem wam tak, te wszystkie suwiki, te normalne suwiki, to tym to możecie wjechać w krzok, koło płotu, koło chaty. Zobaczcie te górki. Monteverest! Dzisiaj jedziemy na Monteverest tymi kozakami i wybraliśmy się na tą wyprawę. Wchodzę do góry. Wchodzę do góry. O kurwa, panie! Woo! Ale tu jest pięknie. Tylko off-road. Zmieniam się na offroadzik. I teraz dane techniczne, parametry, nowinki od A do Z. Ja wam opowiem o tych samochodach. Tu 2.8 motor, tam 2.8 motor, seryjnie 115 koni. I być może powiecie sobie, co ty Przemo pierdolisz, 115 koni, to teraz mają małe pyrki. Halo, halo, drodzy państwo, drodzy państwo. To są inne konie, jak już mówiłem, arabowskie, z Dubaju. Rozwiercone turbiny hybrydowe, 620 koni, ten seria! Już teraz można powiedzieć, że to jest seria. I tamten też 620 koni i czy komuś się to podoba, czy nie. Taka jest prawda! Mamy tutaj 620 plus 620, ile jest? 1280 koni w tym terenie tu mamy. I chuj. Dobra.
Dawaj na dół, kurwa.
Dawaj na dół. O kurwa.
W karatekach w pizdiu. W Pniewach, na Mount Everestie. To są dwa auta idiotoodporne. Słuchajcie to, kupując Renault, kupując jakiegoś tam, nie wiem, Talizmana, kupując jakiegoś Citroena, wiemy, że od razu się spierdoli. Tym jakbyś nie zajebał w drzewo, jakbyś się z górki nie wypierdolił, jakbyś nie zmienił z biegu, jedziesz na przykład na piątce, przez przypadek zarzuciłeś wsteczny, no dobra, stało się. Nic się kurwa nie dzieje. Nic się nie dzieje. Nie jesteście w stanie zniszczyć tych samochodów nigdy! Jak kamień kurwa w pioch. Słuchaj na nich. Chłopaki! Za kółko jechać, tu pokazywać jak to jedzie, bo ja się boję. Chłopaki, jeden za drugim, jeden za drugim, odbiór, odbiór, jedziemy!
And the moon will always smile in my dreams, in my dreams. And the sun will always rise in my dreams.
Niesamowita sytuacja, drodzy Państwo. To się dzieje naprawdę. Pierwszy raz. 38 lat musiałem żyć, żeby dojść do takiego czegoś. A dochodziłem już nie raz. Ale teraz doszedłem najbardziej na świecie. Też chcę się przejechać. Woo! Panie, jak to się odpala i to wszystko mi proszę powiedzieć.
Czy my tu zjedziemy z tej górki? Musimy. Na jedynce, tak? Ja. Jedziemy, jedziemy, dobra, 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 sprzęgło puszczam. Jedziemy, on się toczy sam. Ja! Klakson. Dobra, szybki test w środku. Zegary jakieś nie wiadomo do czego. Sibi, sibi, jedziemy, z drogi, z drogi, Przemo Znawca jedzie. Temu dam gazu. Ja, ale to jest wiksa. Znowu co się dzieje, Oskar, masz to? Złe pływa! Jakie drifty! Temu dam jeden. Dwa. Dobrze, już mi się podoba. Ale on se pływa, on se tańczy. Jedziemy. Dobrze, chłopaki tu bardzo wybrali dla mnie delikatny teren. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Na dwójeczce jechać, na dwójeczce. Na dwójeczce, właściciel nagle, właściciel się cieszy, jak się papa kurwa cieszy. A on
To tak ma być?
No.
Ja tu nie przejadę, kurwa. Ja pierdolę. Tak teraz?
I w lewo. No.
No zobaczymy o te krzoki.
Jeszcze.
W lewo?
O, dobra, jedź.
Kurwa, złote krzoki.
I w lewo, w lewo. I w lewo.
O kurwa, sorry za lakier! Jedynka! Ole se jedzie! Ja panie, jedź, panie! To jest niesamowita historia. Dwójka. Dobra, dobra. Silnik pod chłodzenie potrójne, hamulce Brembo! To jest to, tydzień jedzie! Wariot, jedynka? Jedynka. Ole se chodzi. To już się na siłowni nie idę. Kurwa, tu w ogóle drogi nie widzę.
Prosto, prosto.
Prosto, prosto, dobra, żeby mi...
W lewo, w lewo.
W lewo, w lewo. Kurwa! Krzok!
Prosto i w prawo. I prosto.
Gdzie kurwa?
Prosto kierownica. Kurwa, nic nie widać, żadnej.
Tam jest droga, kurwa?
Yeah.
To jest droga?
No. W prawo delikatnie.
Ja
Wybrał trasę hard. O.
Kurwa, ty! Ja pierdolę, idziemy, kurwa, idzie. O kurwa.
Jedź, chuj.
I w prawo.
I w prawo, kurwa. Ja pierdolę.
No to sprowadzili Przema.
Czekaj, czekaj, wstecz.
To chyba teraz dałem radę. Prawo od razu.
Prawo, prawo, prawo. Ja ale się zejsrałem. Drodzy Państwo, auto wyposażone jest wszystko, nie ma klaksonu, nie ma niczego, to jest niepotrzebne. Tu ma kontrolki, tu ma jakieś dyfuzory, ja nie wiem, jakiś do reduktora, kurwa, jedziemy. Ja nic nie wiem, wiem, że auto się trzyma niesamowicie drogi. Gdzie my, kurwa, jedziemy?
I tak samo musi tu.
O kurwa, o kurwa. Tak samo muszę wjechać?
To na pełnej piździe, dawaj, dawaj, gaz.
Czekaj, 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 czekaj. Teraz.
Dał radę.
Uuu! Nie jestem takim laczkiem, jak niektórzy gadają! Hej, a ja już nie chcę, to już jestem tak zmęczony, że... Kurwa, znowu nie. Ale powiem tak, sprzęgło, gaz, hamulec, wszystko jest na bujance. Naprawdę auto niezawodne. Jak do offroadu to tylko patrol. Rzeczywiście, to auto nie ma możliwości, żeby gdzieś się zatopiło. Brodzenie 2,5 metra. Tak, Pero?
Tak, teraz jest.
To kurwa już nie ma lakieru, to już zdarliśmy mu 3 kilo lakieru po tej trasie. Dobrze, dobrze, jedziemy. Jedziemy. Nie! Nie! Jak już mówiłem, mocy tu nie brakuje. Właściciel zrobił nam niesamowity prezent. I z tego miejsca kierowcy na offroadzie podziękuję właścicielowi za udostępnienie takiego kozaka. Co? Shut the fuck up! Jadę przy zaro wyjebie, kurwa, ha! Zaro wyjebie! <laughs> Dobrze, dobrze.
Przepraszam, bo dzisiaj robiłam bigos, no troszeczkę mi się wylało na włosy. Złota jesień. Też belumięgusz, też tumiku? O kurwa! Dobra! Czekaj! Dobra! Oskar! Tero! 500! 500! Decybelomierz Angus! Jedziemy! Dobra, pojeździłam. Auta bez wkładu finansowego, garażowane, jeżdżą tylko w niedzielę do kościoła. Ta góreczka to tam taki mały wypadzik, bo ta trasa właśnie jest do kościoła. Właśnie tędy się jedzie do kościoła. No i taka sprawa. Można powiedzieć, drodzy Państwo, że jest sytuacja niesamowita. Ten jest na sprzedaż i ten też jest na sprzedaż. Kontaktować się ze mną, dawać gruby pekiel i kupować te wypasy. Auta przejechane po 50 tysięcy kilometrów. Raz wjechały we wodę. Tero, kurwa, bo wczoraj padało. No taka życie. Tego nie! Pumpa, pumpa leci! Drodzy Państwo, dziękuję właścicielom, którzy stoją za kamerami. To dzięki nim mogliśmy zrobić takiego wypasa tutaj. Żegnam się z Państwem. Dziękuję za tak wspaniały dzień. Off-road to jest to! To jest życie!